Dzień dobry, witamy na briefingu prasowym z udziałem pani Marleny Maląg, minister rodziny i polityki społecznej, pani Urszuli Ruseckiej, poseł na Sejm, przewodniczącej Sejmowej Komisji Polityki Społecznej i Rodziny oraz pani Barbary Sochy, wiceminister rodziny i polityki społecznej, pełnomocnik rządu do spraw polityki demograficznej. Pani minister, bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowna Pani Minister, Szanowna Pani Przewodnicząca, Pani Poseł, mamy przyjemność dzisiaj tutaj w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej po raz kolejny opowiedzieć Państwu, jak wygląda polityka prorodzinna rządu Prawa i Sprawiedliwości. Rozpoczęła się ta podróż zmiany rzeczywistości, czyli budowania dobrego czasu dla polskich rodzin w roku 2015. Była to wtedy kampania prezydencka pana prezydenta Andrzeja Dudy. Wtedy zostały zapowiedziane konkretne zmiany w realizacji polityki prorodzinnej. Rozpoczęło się wdrażanie tych zmian w momencie, kiedy ugrupowanie Prawo i Sprawiedliwość przejęło władzę. A przede wszystkim jest to zmiana filozofii wsparcia rodzin. Te wszystkie środki, które trafiają z budżetu państwa na wsparcie rodzin, nie są dla nas kosztem, ale są inwestycją w przyszłość. Inwestycją w przyszłość budowania silnej, niezależnej Polski, opartej na tym, co jest najważniejsze, bo rzeczy ważniejszych nie ma. Budowania silnej rodziny, to jest ten fundament zbudowany ze skały, rodziny, która ma poczucie bezpieczeństwa, zabezpieczenia finansowego, możliwości realizacji rozwoju, a przede wszystkim podjęcia tego, co jest najważniejsze. Decyzji o wejściu w związek małżeński, o tym, aby rodziły się dzieci, żeby na świat przyszło to pierwsze dziecko i kolejne. To jest ta nasza filozofia. Ta filozofia, którą rozpoczęło świadczenie 500+, wdrożenie tego świadczenia od 1 kwietnia 2016 roku. Wiecie Państwo, w jaki sposób ewaluowało to świadczenie. Początkowo mieliśmy kryterium dochodowe na pierwsze dziecko, jednakże naszym celem było, aby ten program był programem społecznym, a wręcz można dziś powiedzieć społeczno-gospodarczym, który przekłada się na poprawę jakości życia rodzin i ten cel został osiągnięty. Wszystkie wskaźniki związane z sytuacją materialną rodzin jednoznacznie pokazują, że na tle Unii Europejskiej Polska jest jednym z Liderów, gdzie polskie rodziny nie są zagrożone, jak najmniejszym stopniu są zagrożone ubóstwem. Program 500+, który za chwilę, bo jesteśmy już i o tym będzie mówiła i pani przewodnicząca, i pani minister, jesteśmy już przy nowej odsłonie tego programu. A więc od 1 stycznia przyszłego roku planujemy, że będzie to program 800+. Zmiana tego programu jest zmianą przede wszystkim wsparcia finansowego. Świadomie podjęta decyzja, że zmiana od 1 stycznia 2024 roku, dlatego że dzisiaj to wsparcie dla rodzin, które jest przekazywane za pośrednictwem i świadczenia Rodzina 500+, innych programów, które w ciągu tych 8 lat wdrażaliśmy, a więc i program Dobry Start, i w ubiegłym roku wdrożony rodzinny kapitał opiekuńczy, a także świadczenie matczyne. Te programy cały czas wspierają polskie rodziny. Oprócz tego program 500+ był swoistą tarczą antykryzysową w czasie COVID-u. Dzisiaj, kiedy poczucie bezpieczeństwa jest nadal zagrożone, za naszą wschodnią granicą toczy się regularna wojna, kiedy my staramy się przede wszystkim nie pozostawiać Polaków samych sobie, a więc wdrożone i tarcze antyinflacyjne i inne instrumenty związane z wsparciem rodzin, aby Polacy czuli to, że sytuacja gospodarcza jest trudna, ponieważ wojna przekłada się bezpośrednio na nią, ale my pomagamy Polakom. I dlatego też w trosce o to, aby polskim rodzinom żyło się coraz lepiej, aby z tego dobrostanu, który staramy się tworzyć, rozwoju gospodarczego Polski, zrównoważonego, dynamicznego, budowania nowoczesnego państwa, trosce o finanse publiczne, o to, żeby środki się znalazły na to, żeby inwestować w rodziny, ta decyzja jest świadoma, że od 1 stycznia 2024 roku. Ale w przestrzeni publicznej słyszymy wypowiedzi opozycji, jednych, że świadczenie powinno być, drudzy oczywiście, kiedy mieli swoje 5 minut, biorąc odpowiedzialność za zarządzanie państwem, absolutnie nie prowadzili tej polityki prorodzinnej, a więc nie było bezpośredniego wsparcia w postaci takich świadczeń jak między innymi 500+. Dzisiaj chcą przyspieszyć termin wypłaty. My odpowiedzialnie mówimy, powtórzę, 1 stycznia 2024 roku. Jest to przede wszystkim wiarygodność i sprawstwo w działaniu. Ponieważ ta zmiana została ogłoszona przez architekta tych wszystkich dobrych zmian, które wdrażamy, pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, Został rozpoczęty cały proces legislacyjny i on w tej kadencji zostanie zakończony. A więc Polakom gwarantujemy, polskim rodzinom, że to wsparcie będzie realizowane od 1 stycznia. Warto też podkreślić dzisiaj, kiedy mówimy o polityce prorodzinnej, że dla nas jako rządu Prawa i Sprawiedliwości jest także ważne, aby polskie rodziny godnie zarabiały, dlatego troszczymy się o to, żeby minimalne wynagrodzenie było waloryzowane, żeby było godnie waloryzowane, określenie i stawki godzinowej, ale także wzrost przeciętnego wynagrodzenia, które z roku na rok jest coraz wyższe. Troszczymy się o to, aby rynek pracy był rynkiem stabilnym. Czas COVID-u, kiedy walczyliśmy o każde miejsce pracy, potem inwestycje strategiczne, które dały tą siłę rozwoju, turbodoładowanie gospodarki, przyczyniły się do tego, że sytuacja jest stabilna. Drugie państwo z najniższym bezrobociem w Unii Europejskiej, a z szacunków Ministerstwa Rodziny z wczorajszego dnia za miesiąc czerwiec stopa bezrobocia spada do 5%. Oznacza to, że sytuacja jest bardzo dobra. Oczywiście są województwa, które mają wyższą stopę bezrobocia, jednakże my cały czas wprowadzamy działania takie w postaci programów także pilotażowych, aby dać możliwość publicznym służbom zatrudnienia we współdziałaniu także z innymi organizacjami, aby wdrażać instrumenty, które jeszcze poprawiają kondycję rynku pracy, która jest bardzo dobra. Dlatego też ta dobra kondycja rynku pracy pozwoliła nam rok temu prowadzić odpowiedzialną politykę migracyjną. Mogliśmy sobie pozwolić na to, aby przyjąć uchodźców, głównie kobiety z dziećmi przybywające z Ukrainy. Tutaj znalazły schronienie, tutaj mają dach nad głową i tutaj mają miejsca pracy. I osiągamy w ten sposób efekt synergii. Ważną rzeczą, o której będzie mówiła też pani minister, jest program Maluch Plus. I program ten uzupełnia przede wszystkim, daje możliwość wsparcia rodzin, łączenia pracy zawodowej z życiem rodzinnym. Kolejna odsłona już w tym momencie taka, można powiedzieć, aplikacja stała, gdzie samorządy, kiedy podejmą decyzję, że jednak chcą, aby na ich terenie opieka żłobkowa funkcjonowała, te wystąpią po środki do nas, do Ministerstwa Rodziny. Środki są zabezpieczone o to, aby przygotować takowe miejsca. Szanowni Państwo, polityka prorodzinna, wsparcia rodzin z dziećmi, wsparcia seniorów jest sercem polityki społecznej rządu Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu panią poseł Urszulę Rusecką.
Szanowna Pani Minister, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zorganizowanie tego spotkania w ministerstwie, ponieważ z punktu widzenia przewodniczącej Komisji Polityki Społecznej i Rodziny nowa odsłona programu 500+, a tym samym 800+, to udowadnianie tego, że rząd Prawa i Sprawiedliwości, rząd Zjednoczonej Prawicy ma te atrybuty, które w polityce są najważniejsze, a mianowicie wiarygodność. Przypomnę, że wczoraj na popołudniowym posiedzeniu Komisji Polityki Społecznej i Rodziny odbyło się pierwsze czytanie i szczegółowe rozpatrzenie projektu ustawy Rodzina 800+. Chcę zaznaczyć, że żadne z ugrupowań politycznych nie było przeciwne przyjęcia tej ustawie, bo szanowni Państwo, politycy opozycji już wiedzą, że podczas kampanii wyborczej nie jest dobre deprecjonowanie i umniejszanie dla tego programu. Ale czy tak będzie po wyborach, czy gdyby udało się jakimś cudem zdobyć władzę przez te ugrupowania, które do tego pretendują, czy tego świadczenia nie zabiorą? Wczorajsza wypowiedź w Radiu Z rzecznika Platformy Obywatelskiej, który powiedział, tutaj warto to odsłuchać, że 500+ to wzmacnianie przemocy i wzbudzanie postaw patologicznych. To jest skandaliczna, szanowni państwo, wypowiedź, która pokazuje tak naprawdę, jaką opinię o programie Rodzina 500+, 800+ ma opozycja. To maskowanie się teraz przed wyborami, nie pokazywanie swojego prawdziwego oblicza, to jest właśnie ta postawa, którą reprezentuje nasza opozycja. Nie dajmy się, szanowni państwo, temu złudzeniu nabrać. To Prawo i Sprawiedliwość przyjęło program w roku 2000, od 1 kwietnia 2016 roku funkcjonuje program pionierski, autorski w Polsce, bo przecież takie programy w przestrzeni w innych krajach Europy funkcjonują już od dawna. Więc dlaczego, jeżeli dzieci w Niemczech, we Francji, w innych krajach Europy mogą takie programy mieć, dlaczego Polski do tej pory nie było stać na tego typu programy? Ano nie było, dlatego że poprzednicy woleli, aby wzbogacały się elity, aby szalały mafie VAT-owskie, mafie paliwowe, a to Prawo i Sprawiedliwość stać na taki program, stać, aby wzmacniać polskie rodziny, dlatego że uszczelniliśmy nasz i uzdrowiliśmy nasz system fiskalny. Bardzo się cieszę jednak, że udało nam się przebrnąć już przez pierwszy etap, przez komisję. Przed nami dzisiaj drugie czytanie.
Tutaj jedno z ugrupowań zapowiedziało poprawkę, pan z PSL-u, Władysław Kosiniak-Kamysz, który w sposób jakby swoją poprawką chce podzielić dzieci bez względu na to, czy rodzic pracuje, czy rodzic nie pracuje. Na komisji ta poprawka nie wpłynęła. Zobaczymy, czy podczas drugiego czytania ta poprawka wpłynie. Natomiast ja mam nadzieję, że wszystkie ugrupowania jednogłośnie zagłosują za tym bardzo dobrym, przełomowym i historycznym programem, jakim jest program Rodzina 800+. Przypomnę, że program był, czy nowa odsłona tego programu była zapowiedziana podczas naszego programowego ULA przez premiera Jarosława Kaczyńskiego i już doczekała się w szybkim tempie jego realizacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu wiceminister rodziny i polityki społecznej panią Barbarę Sochę.
Szanowna Pani Minister, Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo. Dzisiaj mówimy o polityce rodzinnej. My, chociaż zbliża się koniec kadencji, my nie przestajemy pracować i zwiększać wysiłków na rzecz polskich rodzin. Dzisiaj prawdopodobnie przez Sejm w drugim czytaniu i na tym posiedzeniu będzie przyjęta nowelizacja ustawy o programie Rodzina 500+. Program stanie się programem Rodzina 800+ od 1 stycznia, ale to, co ważne, to również program Maluch. I tutaj nasze wysiłki też absolutnie nie ustają. W tym roku ogłosiliśmy rekordową pod względem budżetu edycję. Włączyliśmy, jak powiedział pan premier Mateusz Morawiecki, turbodoładowanie, szósty bieg tego programu. Łącznie 5,5 miliarda złotych przeznaczonych na powstanie kolejnych 100 tysięcy miejsc. I to są pieniądze, po które każda gmina, każdy samorząd w Polsce może sięgnąć. Przygotowaliśmy zasadnicze zmiany w tym programie, tak aby ułatwić samorządom inwestycje w instytucje opieki. Po pierwsze, nie jest potrzebny wkład własny, aby taką inwestycję rozpocząć. Po drugie, oprócz środków na utworzenie miejsc przeznaczamy również środki na to, by te miejsca utrzymać, a więc dofinansowanie przez pierwsze 3 lata istnienia tych instytucji w kwocie powyżej 800 zł to jest ogromne, ogromne wsparcie w kosztach utrzymania tych instytucji. Po trzecie, program został zmieniony w program wieloletni. Edycja 2022-2029 oznacza, że samorządy będą miały aż 3 lata na przeprowadzenie inwestycji, co jest ogromnym ułatwieniem dla samorządów, dla których budowa od zera nowych obiektów, nowych, nowoczesnych, żłobków jest zadaniem wymagającym, ale też pozwalającym na to, by te żłobki mogły powstawać. W ramach nowej edycji, tak jak powiedziałam, przewidzieliśmy 102 tysiące kolejnych miejsc, 240 tysięcy miejsc już w Polsce istnieje. W ramach pierwszego naboru, który zakończyliśmy w lutym bieżącego roku, powstało zapotrzebowanie, zakwalifikowaliśmy wnioski, dzięki którym powstanie ponad 80 tysięcy miejsc, a zatem prawie 80% tej puli środków już wykorzystaliśmy. Pozostałe z tego 38 tysięcy utworzą samorządy, a zatem to będą żłobki publiczne, te, które cieszą się największym powodzeniem wśród rodziców. Dzięki temu naborowi zniknie nam z mapy Polski kilkaset białych plam. Do tej pory było 1100 gmin w Polsce, w których nie istniała żadna instytucja opieki. Po naborze, który zakończyliśmy, będzie to już tylko 680, będą to 683 gminy. Ta mapa, którą Państwo widzicie, to jest mapa, która w doskonały sposób pokazuje, co zastaliśmy, przejmując władzę w 2015 roku, jak wiele było gmin w Polsce, w których istniały instytucje opieki. Mapa 2023 na niebiesko pokazuje te gminy, które już mają instytucje opieki, na zielono te gminy, które dzięki tej edycji po raz pierwszy będą mogły utworzyć instytucje opieki żłobkowej w Polsce. Ale to nie koniec, szanowni państwo. W tej puli środków z 5,5 miliarda złotych pozostało nam jeszcze do rozdysponowania ponad 1 200 000 000 złotych. Dzięki tym środkom utworzymy kolejne prawie 23 tysiące miejsc. W naszym przekonaniu będzie to już liczba w skali Polski wystarczająca. Natomiast warunkiem do tego, aby była to rzeczywiście liczba wystarczająca, jest to, aby sięgnęły po te środki te gminy, które właśnie jeszcze białymi plamami są. Dlatego będziemy nadal pracować również przez całe wakacje, aby te gminy, którym oferujemy konkretne środki na utworzenie instytucji, po te środki zechciały sięgnąć. I tutaj ważna informacja dla samorządowców. Dzisiaj ogłaszamy nabór ciągły. Nabór, który oznacza, że w każdym momencie do końca 2025 roku będzie można złożyć wniosek o dofinansowanie w ramach programu Maluch. Natomiast, szanowni państwo, drodzy samorządowcy, jeżeli wyczerpiemy środki wcześniej, to oczywiście tych kolejnych naborów już nie będzie. Te nabory będą się odbywały w turach kwartalnych, z wyjątkiem tej tury, którą teraz rozpoczynamy, ponieważ nabór w tej turze rozpoczynamy dziś, kończymy z końcem wakacji, czyli 31 sierpnia. Po tym dniu będziemy weryfikować wnioski, które właśnie w ciągu tych 2 miesięcy wakacyjnych do nas wpłyną i na koniec września kolejne gminy, kolejni inwestorzy, kolejne podmioty niepubliczne dowiedzą się, czy zostały zakwalifikowane w ramach programu Maluch Plus i jakie środki otrzymają i będą mogły już z końcem września rozpocząć swoje inwestycje budowy nowych żłobków. I dzięki temu będziemy mogli na bieżąco odpowiadać na oczekiwania kolejnych samorządów. Dlatego w tym miejscu apeluję do samorządowców o nieodkładanie tych inwestycji na przyszły rok czy na koniec 2025 roku, bo tych środków może już nie być. Zachęcamy do tego, aby składać wnioski już od teraz do końca sierpnia, to jest ta pierwsza tura, a później przez kolejne kwartały to będą tury kwartalne, czyli kolejną rozpoczniemy 1 września, zakończymy z końcem bieżącego roku i tak dalej. I dzięki temu będziemy bacznie obserwować też, jak samorządowcy do tych inwestycji podchodzą, czy kolejne białe plamy nam będą znikać, a żeby tak się działo, to pierwszeństwo we wszystkich tych turach będą miały przede wszystkim samorządy, a po drugie samorządy właśnie z tych gmin, w których do tej pory nie ma żadnej instytucji opieki, dlatego że naszym celem jest to, aby nie tylko powstawały kolejne tysiące miejsc żłobkowych w Polsce, ale żeby one powstawały też w tych miejscach, w których do tej pory ich nie było, tak aby rodzice, zgodnie z filozofią naszej polityki rodzinnej, o której mówiła pani minister, aby rodzice mieli realny wybór, z jakiej formy opieki chcą korzystać, by kobiety mogły w miarę swoich możliwości, chęci wracać do pracy również w tych gminach i na tych terenach, gdzie dzisiaj jeszcze nie ma żłobków, a liczymy, że dzięki temu programowi one powstaną. Bardzo dziękuję.